Bardzo serdecznie witamy wszystkich Państwa, którzy tego wieczoru zdecydowali się zasiąść przed telewizorami i zapraszamy na dzisiejsze spotkanie. Na stanowisku komentatorskim jesteśmy w komplecie. Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Przed nami mecz o punkty w najbliższej naszym sercom lidze, Ekstraklasie. Zespół Zagłębia Lubin zmierzy się z poznańskim Lechem.
No, zobaczymy, jak nam się zaprezentują oba zespoły. Liczę, że będzie sporo ładnych, składnych akcji i zacięta rywalizacja od pierwszej do ostatniej minuty.
Oto podstawowa jedenastka Zagłębia Lubin na ten mecz. Zagrają najpewniej tradycyjnym 1-4-5-1.
Kiedyś gra jednym napastnikiem uchodziła za synonim zachowawczości, ale przy dzisiejszej błyskawicznej tranzycji z obrony do ataku i łatwości obrońców we włączaniu się do ofensywy, nie zdziwię się, jeśli pokuszą się nie tylko o zdominowanie środka pola, ale i szybką grę skrzydłami.
Oto skład, w jakim zaprezentuje nam się dziś Lech Poznań. A ustawienie to zapewne 1-4-5-1.
Tak sądzę, jeden wysunięty napastnik mający wsparcie aż pięciu pomocników, którzy przejmą środek pola, ale w zależności od potrzeb mogą wesprzeć atak, jak i obronę. Jeśli sytuacja pozwoli, to z tego ustawienia szybko można stworzyć ofensywną formację nawet z trzema napastnikami.
W ostatnim czasie Lech Poznań stał się prawdziwą fabryką wielkich piłkarskich talentów. Wszystko chyba zaczęło się od sprzedaży młodego Roberta Lewandowskiego, który, wiadomo, zrobił potem furorę w światowej piłce.
Rzeczywiście z przyjemnością przyglądam się karierom kolejnych piłkarskich perełek Kolejorza. Bereszyński, Linetty, Bielik, Kędziora, Kownacki, a może przede wszystkim Bednarek już pokazali, że z Poznania można trafić na piłkarskie salony.
Zagłębie Lubin oddaje piłkę. Starzyński. Obiecująco wygląda ten atak Zagłębia Lubin. Ma teraz dobrą okazję. No, powiem ci, że ta piłka to mogła komuś zrobić krzywdę na trybunach.
Uderzył to z dużą siłą, ale chyba zapomniał spojrzeć, gdzie znajduje się bramka.
Jean Amaral. Przedniej urody, górna piłka. Będzie miał okazję do wrzutki. Ładna piłka w uliczkę. Wspaniała interwencja! To powinna być bramka.
Popisał się tu znakomitym refleksem. To była naprawdę bardzo trudna piłka do obrony.
Nie będzie centry. Krótkie rozegranie. Filip Starzyński przy piłce. Starzyński. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Lech ma teraz sporo miejsca na skrzydle. Piłkę ma João Amaral. Mierzone dośrodkowanie w pole karne. Świetne teraz przerwanie akcji, oddalenie zagrożenia. Ładne dogranie na dobieg. Niemożliwe, nie ma bramki!
Przy strzałach z takiej odległości zwykle nie ma zmiłuj, ale tutaj stało się coś niesamowitego.
Wrzuca piłkę przed bramkę. Była okazja. Bramkarzowi pewnie zrobiło się gorąco. Tymczasem piłka opuszcza boisko. Nie ulegają presji, mimo że ciągle remis. Pewnie, od niechcenia to wyłapuje.
Murawski. Jean Amaral. Robi się coraz groźniej. Dobre teraz wrzucenie z flanki. Tak jakoś bez przekonania wybił tę piłkę. Nadal może być groźnie. Filip Starzyński. Zrywają się do kontry. Jaki wybiorą wariant? Uwaga, świetne prostopadłe podanie. Do Filipa Starzyńskiego. Dobrze teraz zagrana piłka. Robi się ciekawie. Ale strzał zablokowany. Ależ teraz dobrze się ustawili. Znowu są przy piłce. Mocne, czyste wejście. Jean Amaral. Jean Amaral. Naprawdę pachnie nam tutaj dobrą okazją. Chwila przerwy w grze. Zaraz wznowi bramkarz.
Lechici kontrolują grę, wciąż są w posiadaniu piłki. Pamiętajmy jednak, że przy braku przewagi bramkowej przewaga posiadania to zaledwie ciekawostka. To świetnie, że utrzymują się przy piłce, ale muszą grać agresywniej, rozklepać obronę, przycisnąć bramkarza rywali, wszak oczekuje się tu po nich zwycięstwa.
Centra mierzona pod bramkę. No i nie udało się teraz wyjaśnić sytuacji. O, chyba wpadnie! I mamy pierwszą bramkę w tym meczu.
Zaczną się wreszcie emocje! My oglądamy powtórkę, a trener wciąż piekli się na swoich zawodników. Naprawdę kiepskie było to wybicie, za krótkie, zbyt niepewne i rywale w pełni to wykorzystali. Ta bramka obciąża obronę.
No to mamy 1-0. Ostry atak na nogi. To nie może się skończyć inaczej niż pokazaniem żółtej kartki. Sędzia wyciąga żółtą kartkę.
Tak, trudno mówić o pomyłce.
Groźna ta centra, ale dobrze wyjaśnia sytuację. Jest podanie w ofensywie. Co dalej? Dobra, teraz szansa na centrę. Dostaje piłkę. Co teraz z nią zrobi? Uwolnił się spod krycia. Okazja! I gol! Wyrównująca bramka. Zagłębie Lubin. No to teraz mecz zaczyna nam się od nowa.
Oglądamy teraz powtórkę tego gola po cierpliwie budowanej koronkowej akcji. Uderzył z całej siły i to była dobra decyzja. Bramkarz nie miał czasu na reakcję.
Po tym golu jest 1-1. Jest potwierdzenie. Tylko 2 minuty doliczone do regulaminowego czasu gry. Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę. Myślę, że ten zawodnik może być z siebie zadowolony po pierwszej połowie, nie sądzisz?
Dobry występ w pierwszej połowie, zwieńczony wyrównującą bramką tuż przed przerwą. Dał swojej drużynie oddech i szansę na nowe otwarcie po zmianie stron.
Ma teraz dobrą okazję.
Ładna piłka w uliczkę. Wspaniała interwencja! To powinna być bramka.
Popisał się tu znakomitym refleksem. To była...
Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami 45 minut emocji. Amar dobrze zagrane, będzie teraz sytuacja. Obrona, ale piłka w grze. Wyglądało to obiecująco, ale ostatecznie piłka wyszła na aut bramkowy. Starzyński. Filip Starzyński. Obiecująco wygląda ten atak Zagłębia Lubin. Daniel. Powoli teraz, cierpliwie podają piłkę, czyhają na błąd. Czy ta okazja da prowadzenie? Gol dla Zagłębia! Mają to! Doczekali się w końcu trafienia.
Pracowali na tę bramkę, nie dawali za wygraną, no i wreszcie jest. Ależ to było rozegranie, no naprawdę, tiki-taka w iście katalońskim stylu. Strzelec zachował zimną krew i z najbliższej odległości pokonał bramkarza.
Mamy teraz wynik 2-1. Doskonale odebrał teraz piłkę rywalowi. Czy zdoła strzelić? I bramkarz! Było groźnie!
Strzał był z tak bliska, że tutaj zdecydował czysty refleks, doskonała reakcja.
A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. Centra w pole karne. Rykoszet, oddalone zagrożenie. Poza tym, że będziemy jeszcze mieli rzut rożny. Głęboko w pole karne zagrywa. Zmarnowana teraz okazja z rzutu rożnego. To już ostatnie 30 minut tego spotkania. Choć nadal przegrywają, cierpliwie konstruują akcję, próbują podejść pod bramkę rywala. Tak jest! Piłka w siatce! Kolejorz nie zwalnia!
Rywale chyba nieco przysnęli, ale trzeba przyznać, że Lech zrobił to kapitalnie. Na ekranach raz jeszcze ta bramka. Doceniamy strzał, ale trener na pewno będzie miał zastrzeżenia do ustawienia bramkarza przy tym golu. Za daleko miał do krótkiego słupka, zostawił miejsce, więc strzelec skwapliwie to wykorzystał.
A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku, bo to jest ławka. No i mamy remis, 2-2. Piłkarze Lecha zaczną wrzutem z autu. Kolejorz traci teraz piłkę. Nie udało im się utrzymać przy piłce. Nie było to łatwe, ale piłka nadal na boisku.
Jakub Żubrowski. Zagłębie Lubin w ataku. Coś się wydarzy, ale strata piłki oznacza, że niepotrzebnie robiliśmy sobie nadzieję. Rozpoczęło się ostatnie 20 minut tego spotkania. Okazja do dośrodkowania teraz. Ma piłkę głęboko na połowie rywala. Ze skrzydła zagrywa nieco do tyłu. Rodzi się kontra. Jak to spróbują rozegrać? Żubrowski ponownie. To była kluczowa interwencja. Bez niej byłoby krucho. Nieskuteczna próba utrzymania piłki. Filip Starzyński przy piłce. Gol! Znowu wychodzą na prowadzenie!
Kapitalne to rozegranie i dogranie. Ładnie sobie tam poklepali, a sam strzał był już formalnością z takiej odległości, ciężko nie trafić.
Kłopoty Lecha Poznań. Czy znajdą siłę, by odpowiedzieć? Jean Amaral. Murawski. Jean Amaral. I tym zdecydowanym wejściem odbiera mu teraz piłkę. O, dobrze teraz adresowana piłka nad głowami obrońców. Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. Ach, mieli piłkę i wydawało się, że mieli też pomysł na akcję. No ale wyszło jak wyszło. Co teraz wymyślą Lechici? Jeśli myślą jeszcze o remisie, to jest ostatnia szansa.
Teraz okazja, są koledzy, można wyprowadzić kontrę. Będzie miał okazję do wrzutki. Piłka opuściła plac gry. Out. A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. Dośrodkowuje w pole karne, ma komu zagrać. No i nici z tej dobrej akcji. Bardzo teraz inteligentne zachowanie w obronie i mamy przechwyt piłki. Ma czas i miejsce na centrę. Ależ teraz świetnie to broni! Gdyby piłka wpadła do siatki, byłoby zapewne po meczu.
Ciągle przegrywają, ale ratuje tutaj nadzieję na wyrównanie w końcówce.
Nie ma wrzutki w pole karne. Piłka wraca do środka. A więc rzut rożny. Jakże spokojniej będzie im się czekało na ostatni gwizdek, jeśli teraz zdołają podwyższyć. Wrzuca w okolice 11 metra. Od nowa będą musieli konstruować akcję. Koniec! Górą drużyna gospodarzy. Mogą zejść z boiska z podniesionym czołem.
Trudno mówić o jakiejś szczególnej przewadze zwycięskiej drużyny, a jednak potrafiła strzelić o tę jedną bramkę więcej. Brawo!
Zagrał dzisiaj wybitne zawody, wznosząc się ponad swój i tak bardzo przyzwoity poziom. Widać, że się rozwija.
Tomku, to jest na tyle dobry piłkarz, że naprawdę nie można spuszczać go z oka. Dziś dał swej drużynie ważną bramkę, dzięki której objęli prowadzenie.